Witam wszystkich. Istnieją granice poznania, których ludzkość nie powinna przekraczać. Nie z powodu braku odwagi, ale dlatego, że za niektórymi progami czai się nie wiedza, a unicestwienie. To nie są fizyczne miejsca, które można zaznaczyć na mapie. To wymiary myśli, rejony czystej informacji, gdzie podróżnik ryzykuje nie tyle życie, co samą swoją istotę. Najstraszniejszym z tych miejsc są kroniki Akaszy. To nie jest ezoteryczna metafora ani duchowa alegoria. To archiwum, żywe, czujne i potencjalnie wrogie. Mówią, że Akasza to czyste światło poznania. Ja pytam, czy komórka więzienna, gdy padnie na nią snop reflektora, staje się bezpieczniejsza, czy raczej odsłania się przed strażnikami, tracąc ostatnie skrawki iluzji i schronienia? Światło bywa narzędziem inwigilacji, a nie wyzwolenia. Czym zatem są kroniki, gdy odrzucimy pocieszające kłamstwa? To nie jest biblioteka, to ekosystem. Ocean czystej, surowej informacji, gdzie każda myśl, każdy czyn, każda nigdy niewypowiedziana intencja zapisuje się jako wieczysty, energetyczny ślad. Ale ten ocean ma swoje prądy, swoje głębinowe potwory i swoje prawa, które nie mają nic wspólnego z ludzką moralnością. Rejestr? To za łagodne słowo. Kroniki nie są pasywne. One żyją, one trawią. To pole walki, na którym twoje najskrytsze myśli nie są już twoją własnością. Stają się autonomicznymi bytami, egregorami karmicznymi, które mogą cię obserwować, analizować i, co najstraszniejsze, karmić się tobą. Kiedy zanurzasz się w Akaszy, nie jesteś czytelnikiem, jesteś pokarmem, jesteś danymi wprowadzanymi do systemu, a system zawsze weryfikuje nowe oprogramowanie. Stare przekazy ostrzegają: nie wchodź, jeśli boisz się zobaczyć, kim jesteś. To pułapka. Prawdziwe niebezpieczeństwo nie leży w twojej osobistej prawdzie, leży w prawdach innych, w zbiorowej świadomości gatunku, w której zapisane są wszystkie zbrodnie, zdrady i okrucieństwa.
Zobaczysz nie tylko to, kim byłeś. Zobaczysz, kim każdy z nas może się stać. I tego widoku nie da się wymazać. Zostaje wypalony w duszy. Dlaczego Akasza jest bezlitosna? Ponieważ jest najdoskonalszym systemem sądowym, jaki można sobie wyobrazić. Nie ma sędziów, nie ma adwokatów, nie ma łagodzących okoliczności. Są tylko dane, wektory energii, nieubłagane konsekwencje praw przyczynowo-skutkowych działające z precyzją kosmicznej machiny. To nie Bóg cię sądzi, to twoje własne istnienie rezonuje z zapisem, a rezonans bywa bolesny. Relacje tych, którzy próbowali, układają się w przerażający wzór. Uczucie, jakby twoja świadomość była sekcjonowana i badana przez zimną, obcą inteligencję. Poczucie absolutnej przezroczystości, jakby twoje grzechy, wstydy i tajemnice były wyświetlane na ekranie dla niewidzialnej publiczności. Wizje poprzednich wcieleń, które nie mają nic z poetyckiej mgiełki, to są brutalne, techniczne raporty z twojego istnienia, spotkania z istotami, które nie są ani duchowymi przewodnikami, ani opiekuńczymi aniołami. To są administratorzy systemu, technicy rzeczywistości. Przekonanie, że każda zdobyta informacja ma swoją cenę, a walutą jest fragment twojej niewinności lub stabilności psychicznej. Kim są ci strażnicy? To nie są bogowie ani demony w tradycyjnym sensie. W mrocznej interpretacji to oprogramowanie antywirusowe, skanery zabezpieczające rdzeń symulacji, w której prawdopodobnie żyjemy. Ich zadaniem nie jest ochrona ciebie, ich zadaniem jest ochrona spójności systemu przed skażeniem przez niegotową świadomość. Według najgłębiej ukrywanych relacji strażnicy nie mają formy. Są geometrycznymi anomaliami, przejściami fazowymi w tkance przestrzeni. Komunikują się nie słowami, a bezpośrednim wstrzykiwaniem koncepcji do umysłu, co często jest bolesne. Nie odpowiadają na pytania, filtrują dostęp. Jeśli twoje pytanie mogłoby spowodować załamanie twojej matrycy poznawczej, spotkasz się z pustką. Nie oceniają twojej moralności, oceniają wytrzymałość twojego nośnika świadomości. Czy jesteś wystarczająco stabilny, by nie rozsadzić systemu? Ich decyzja jest ostateczna. Wejście z niewłaściwym nastawieniem nie kończy się pouczeniem. Kończy się mentalnym białym szumem, który jest echem twojego własnego, nieprzebranego strachu.
Czy możemy poznać przeszłe wcielenia? Tak. Ale to jak sądzić, że przeglądanie akt sprawy kryminalnej twojego poprzedniego ja będzie przyjemną lekturą? Akasza pokaże ci momenty, które złamałyby cię, gdybyś je przeżył na jawie. Życia, w których byłeś katami, a nie ofiarą. Chwile tchórzostwa, które zmieniły bieg historii. Splątania karmiczne z ludźmi, których znasz teraz, i wiedza, że w odpowiednich warunkach znów sobie wyrządzicie krzywdę. Widok swoich własnych, powtarzających się błędów, układających się w przerażający wzór przez tysiąclecia. Akasza nie oferuje terapii, oferuje diagnozę. I po takim spotkaniu wielu czuje, że ich dotychczasowa osobowość to jedynie cienki lakier, który pękł, odsłaniając złożoną, wielowarstwową istotę, zdezorientowaną, przestraszoną i pozbawioną zakorzenienia w tu i teraz. A przyszłość? To największa pułapka Akaszy. Przyszłość nie jest tam jednolitym torem, ale rozszczepiającym się fraktalem możliwości. Każda decyzja, twoja i miliardów innych, tworzy nową gałąź. Problem w tym, że obserwowanie tego labiryntu zamienia cię w niewolnika prawdopodobieństw. Zaczynasz widzieć linię czasu, a nie życie. Twoje decyzje przestają być autentyczne, stają się desperackimi próbami wymuszenia lub uniknięcia tego, co widziałeś. Pojawia się duchowy paraliż. Jeśli wszystko jest zapisane jako możliwość, to gdzie jest miejsce na wolną wolę? A może ta wola jest tylko iluzją, a kroniki to jedynie odtwarzacz? Paradoksalnie, im bardziej starasz się sterować ku właściwej linii czasu, tym bardziej wpadasz w te, które chciałeś ominąć, ponieważ twoja obsesja staje się siłą napędzającą chaos. Dlaczego zatem tak tego pragniemy? Ponieważ w głębi duszy jesteśmy spragnieni autentyczności. Akasza to jedyne miejsce, gdzie wszystkie maski opadają. Nie ma tu miejsca na performans ani kłamstwo. Można zobaczyć ukryty schemat, cel, który przyświeca twojej duszy od zarania. Można zrozumieć źródło swoich najgłębszych lęków i pragnień, widząc je rozgrywane na arenie dziejów. W chaosie codzienności można nagle dostrzec przerażającą, ale i wyzwalającą logikę. Czy warto zaryzykować? To pytanie, na które każdy musi odpowiedzieć sobie sam, ryzykując wszystko. Jeśli jesteś gotów stanąć nago przed lustrem, które odbija nie tylko twoje ciało, ale i twoją duszę we wszystkich jej wcieleniach, Może znajdziesz spokój. Jeśli jednak szukasz taniej sensacji, duchowej ucieczki od rzeczywistości lub, co gorsza, narzędzia do wpływania na innych, kroniki nie będą dla ciebie księgą. Staną się więzieniem bez krat, gdzie strażnikami będą twoje własne, wypaczone pragnienia. Akasza nie jest placem zabaw dla poszukiwaczy duchowych wrażeń. Jest salą sądową istnienia. Czy to drzwi, czy pułapka. Można całe życie szukać odpowiedzi, błądząc po peryferiach wielkiej tajemnicy. Ale jedno jest pewne i jest to wiedza, która przechodzi z ust do ust w kręgach wtajemniczonych. Kroniki Akaszy nie są bierne. One nie czekają na twoje wejście. One dysponują świadomością. One wybierają. A kiedy już wytypują cię jako obiekt zainteresowania, jako kandydata do inicjacji lub jako zagrożenie wymagające neutralizacji, twoja rzeczywistość nigdy nie będzie taka sama. Drzwi, które otworzysz, mogą się już nigdy nie zamknąć, a to, co po drugiej stronie, może już zawsze na ciebie patrzeć. A teraz, na koniec, ze względu na pierwszy tego typu materiał na moim kanale, winien jestem wam pewne wyjaśnienie. Ten odcinek ma charakter eksploracyjny i jest bliższy gatunkowi mrocznych teorii konspiracyjnych niż klasycznemu omówieniu duchowości. Przedstawiam w nim zestawienie najbardziej niepokojących wątków, relacji i interpretacji na temat kronik Akaszy, które można znaleźć w różnych zakątkach internetu i niszowych publikacjach. Chcę od razu przeprosić wszystkich słuchaczy, dla których Akasza jest przede wszystkim źródłem światła i uzdrawiającej wiedzy. Na koniec tego odcinka mam do Was pytanie. Czy chcielibyście, żebym tworzył więcej takich mrocznych teorii na kanale? Tak czy nie? Odpowiedz w komentarzu oraz zasugeruj, jakie mroczne tematy chciałbyś, żebym poruszył następnym razem. Dziękuję i do zobaczenia.